Jechała moja miłość, a cała w zieleni, na wielkim złotym koniu przez poranek srebrny. Cztery chude psy biegły uśmiechnięte, wesoły jeleń przed nimi. Lotniejsze niźli jabłkowite sny, szybki, słodki jeleń, czerwony, cenny jeleń. Cztery czerwone kozły u wód białych, okrutna trąbka śpiewała przed nimi. Z rogiem u biodra, biorąc w biegu echo, jechała moja miłość przez poranek srebrny. Cztery chude psy biegły uśmiechnięte, płaskie łąki przed nimi. A łagodniejsze niż szumiący sen, giętki, gładki jeleń, lotny, lekki jeleń. Cztery lotne łanie w złocistej dolinie, głodna strzała śpiewała przed nimi. Z łukiem u pasa, biorąc w biegu góry, jechała moja miłość przez poranek srebrny. Cztery chude psy biegły uśmiechnięte, strome szczyty przed nimi. A bledsze niż straszydło śmierć, wątły, wiotki jeleń, rosły, rwący jeleń. Cztery rosłe rogacze na zielonych wzgórzach, szczęśliwy łowca śpiewał przed nimi. Jechała moja miłość, a cała w zieleni, na wielkim złotym koniu przez poranek srebrny. Cztery chude psy biegły uśmiechnięte. Me zmarłe serce upadło przed nimi.